Tak jak mówiłam, wszystkie te drogi przez Państwa wymienione, my oczywiście mamy w swoim spisie i one kilka, kilka razy do roku będą, yy, będą na nich wykonywane remonty, znaczy remonty, może to jest złe słowo, a raczej zabiegi utrzymaniowe, czyli wyrównanie i utwardza, utwo, utwardzenie tego wzruszonego yy, gruntu. Yy, na najbliższy czas planujemy jedynie gruzem dokończyć ulicę Bluszczową i w niektórych miejscach zrobić studnie chłonne, bo myślę, że Państwo tutaj, czy to z ulicy Jesionowej, czy, czy z Różanej, to pewnie największym problemem jest woda, która po prostu stoi i no i to jest powodem tego złego stanu nawierzchni. To tyle z mojej strony. Myślę, że też dostanie się do zarządu dróg, do, do mnie, czy do mojego zastępcy, czy też pracownika nie jest naprawdę problemem. Nie ma takiej możliwości, żeby w zarządzie dróg nie zastać nikogo, także tutaj to absolutnie jest nieprawdą.
Zazwyczaj udaje nam się wynegocjować kwotę taką, którą ustala rzeczoznawca, natomiast jest gro, jest gro osób, które, jest gro osób, które nie zgadzają się na tą cenę, którą rzeczoznawca ustala, ponieważ rzeczoznawca ustala cenę za e, grunt przeznaczony pod drogę, a nie pod działkę budowlaną. I tutaj są, są pewne kłopoty no, w dogadaniu się, mówiąc tak kolokwialnie. Natomiast jeśli chodzi o ten wjazd, tam gdzie jest ta figurka, to, to już jest na dobrej drodze. Tam dogadaliśmy się z nowym właścicielem, ponieważ z poprzednimi właścicielami nie szło się w ogóle dogadać w tej kwestii, ponieważ żądali wysokich kwot. Tutaj już mamy cenę dogadaną, natomiast jest kwestia tylko zwolnienia banku z, z hipoteki, ponieważ tam ci Państwo mają kredyt hipoteczny. Także myślę, że kwestia dwóch miesięcy i działka również będzie wykupiona i będzie możliwość poszerzenia tej części pasa tego skrętu z ulicy Jaworowej w Jodłochu. Dziękuję.
dziewięć, tam na dole sto dziewięć. Spotkałem takie panie, które zrobiły na mnie faktycznie wrażenie. Ale gdy przychodzi konkretnie nieraz do załatwienia sprawy, to się okazuje, że ci urzędnicy są otoczeni y, przepisami, zakazami i oni, i te kobiety, przeważnie to są kobiety, y, rozkładają ręce lub opuszczają je. Konkretnie mam taką, mam taką sprawę. Dokonuję teraz podziału działki. Chciałem po-, dokonać podziału działki na cztery części. Z tym, że przepis się okazuje w Grudziądzu, nie wiem czy tylko w Grudziądzu, czy tylko czy gdzie indziej też jest taki, że tysiąc metrów musi mieć działka. A u mnie wyszły na przykład dwie działki po osiemset sześćdziesiąt pięć i osiemset sześćdziesiąt cztery. Nie dalej jak dzisiaj dostałem odmowę taką ustną, że no nie, nie zezwolą mi na podzielenie tej. A chciałem przy-, przypomnieć, że sprzedać dzisiaj działkę taką dużą to jest dosyć trudno.
No i to dałem na, na, na propozycję, żeby może podzielić na cztery części równe takie działki, żeby były po dziewięćset czterdzieści trzy metry. Też nie. No pytam się tej pani, a jakby tak brakowało dwa metry, to też nie podzieliła. No to <laughs> już nie, to już teraz mnie ręce opadły faktycznie. Ja chciałem się zapytać, czy myśmy walczyli ten, przynajmniej ten, ten, ten yy, rodowód taki jak ja mam, o prawa i wolność i demokrację w Polsce. Czy to można uznać za, za, za prawa obywatela, że jak no takie ścisłe jakieś podchodzenie do sprawy takie, no. Mi się wydaje, że to można by jakoś tak jakieś widełki zastosować. No. No przecież jeżeli będzie domek stał na tysiąc metrów, czy na dziewięćset i coś metrach, no to chyba tam żadnej różnicy nie będzie, bo ani sobie w okna inaczej nie będą zaglądać ludzie, ani powietrza im nie zabraknie i takie sztywne traktowanie prawa, to mi się wydaje ogranicza nasze wolności, naszą wolność, o którą myśmy, ja osobiście walczyłem. Zostałem oznaczony nawet niedawno u marszałka. Prawda? Także wydaje mi się, że trochę powinniście Państwo urzędnicy jakoś podejść, że do tych spraw tak, żeby dla, dla ludzi było więcej swobody, a nie tak sztywno działać. Tak na razie dziękuję.
Tej rzeki my panią wesprzemy, jeżeli chodzi o... To jest, ten oddział w Chełmie jest częścią Kujawsko-Pomorskiego Zarządu Melioracji Wodnych we Włocławku. Tam zapadają decyzje, jeżeli chodzi o remont, o remont i naprawa uszkodzonych brzegów Osy czy urządzeń. I to trzeba zrobić w tej chwili. Myślę, że pani tam coś popisała już do tej pory.
Tak, pisałam, ja wysłałam.
Proszę bez przerwy i do wiadomości dać do nas, tak? Do wiadomości do, do, do prezydenta miasta.
Ja, ja wysłałam do prezydenta miasta i tam cztery dni do Chełmna i do Wrzesna cztery.
Nie mamy na szczęście wielu osób poszkodowanych, więc tych kilka co jest, to na pewno będziemy wspierać, bo tu dużo, dużo osób nie ma. Szanowna Pani Kaczmarek, jeżeli chodzi o sprawy niezałatwione, że bardzo trudno się dostać do urzędu, jest tyle spraw, to oczywiście absolutnie się z Panią nie zgadzam. Kto jak kto, ale Pani ma w tym ratuszu największe segregatory wizyt różnych rodzajów pytań, odpowiedzi.
Bo nie, nie załatwią dobrze.
Urząd się pomylił, nie pomylił się. My, my mamy taką paskudną robotę w urzędzie, że musimy przestrzegać prawa. I co to jest prawo?
No co to jest prawo właśnie?
Proszę Państwa, no jeżeli jest, ale ja Pani ani przez sekundę nie przeszkadzałem, ani przez sekundę, cierpliwie słuchałem.
Co to jest prawo? Przepraszam.
Yy, bardzo współczuję tym Państwu, którym do pewnych limitów brakuje metra. Ja przyjmuję interesantów, przychodzą na skargi na, na pomoc społeczną, że zarabiają pięćset złotych i dwadzieścia groszy i tej pomocy nie otrzymali, bo mają dwadzieścia groszy przekroczenie.
Gdzieś jest ta granica, bo gdybyśmy my dowolnie interpretowali prawo, że dwadzieścia metrów to możemy uznać, a dwadzieścia pięć nie, to by nie było żadne prawo. Ja odnośnie, proszę Państwa, tych działek i podziałów, to pan naczelnik Witkowski się wypowie. Absolutnie się nie zgadzam z panią Kaczmarek. czterdzieści lat tu nic nie zostało w tych owczarkach zrobione. trzydzieści kilometrów sieci, sieci sanitarnej to krasnoludki zrobiły. Ileś kilometrów, ogromne ilości kilometrów sieci wodociągowej to też ktoś tu zrobił. Szanowni Państwo, ja wiem, że to nic takiego jest. Ja, ja, to, to nie ja mówiłem, że, że to jest, to pani powiedziała, że nic przez czterdzieści lat nie zrobi. Ja tylko to przeczę temu. Przeczę i mówię dwa przykłady z brzegu, żeby więcej nie sięgać. Abs- absolutnie nie mogę się tym, z tym zgodzić. Jest to zdecydowanie, zdecydowanie nieprawda. O opłatach adiacenckich też poproszę pana naczelnika, który by to powiedział. To nie jest wymysł. Jakby Rada Miasta nie zrobiła opłat adiacenckich, to jest natychmiast skarga na prezydenta za działanie na szkodę miasta. To jest obowiązek. Ja mogę tam zastosować tak, jak to mam w tej chwili, a to pan naczelnik powie, co my robimy.
Pan internetu nie czyta.
Czytam internet. Tereny zalewowe, proszę Państwa.
Pan czyta i tam pisze w innych gminach, jak stosują.
Tereny zalewowe no, mają to do siebie, że jest studium ochrony przeciwpowodziowej. Coś takiego. Studium ochrony przeciwpowodziowej. Terenami zalewowymi zarządza Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej z Gdańska. Naszym terenem akurat, z Gdańska. Gdzieś tam we Włocławku to jest ten sam zarząd, ale z Warszawy już. I ten zarząd ma studium. Studium, którego celem jest zagospodarowanie terenów zagrożonych wystąpieniem powodzi. Po to, żeby zapobiec ewentualnym stratom. W oparciu o te studium się robi plany przestrzenne. W oparciu o te studium. Studium jest w Regionalnym Zarządzie Gospodarki Wodnej w Gdańsku. Wcześniej było uzgodnione z wszystkimi gospodarzami terenów gminy wiejskiej Grudziądz i gminy miejskiej Grudziądz. I takie uzgodnienie w dwa tysiące szóstym roku, dwudziestego września, w Grudziądzu też zostało przez Radę dokonane. Gdybym ja był wtedy prezydentem, też bym takie uzgodnienie zrobił. Bo ono jest logiczne. Na terenach zalewowych nie powinno być nic budowane. I w oparciu o te studium wykonywane są w poszczególnych rejonach plany przestrzenne. W oparciu o te studium, które wcześniej było uchwalone. Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej na terenie gminy Dragacz nie może być to, to, to. Na terenie gminy Miasto Grudziądz w tym rejonie nie może być to, to, to. I to są takie ustalenia, które były wcześniej już poczynione.
Poproszę pana naczelnika Witkowskiego w takiej kolejności powiedzieć kilka słów o opłatach adiacenckich. Nie wiem, o jakim protokole mówi pani Kaczmarek, bo to jakaś tu spiskowa teoria, widzę. Wszystkie protokoły są dostępne. Wszystkie protokoły są dostępne, czyli panie naczelniku, opłaty adiacenckie i pan y, zwrócił uwagę, podział działki na cztery części, minimum tysiąc metrów. Ja tylko mogę panu powiedzieć, że mamy takie, takie tereny w mieście, gdzie działki są minimum dwa tysiące metrów. Są minimum dwa tysiące metrów, jest to zabudowa rezydencjonalna. No tak, tak plan przestrzenny został uchwalony. Panie naczelniku, proszę uprzejmie.
Szanowni Państwo, jeśli chodzi o te nieszczęsne opłaty adiacenckie, to przede wszystkim zacznijmy od pisma wojewody, które w dwa tysiące siódmym roku do prezydenta Grudziądza wpłynęło. Ono wpłynęło do wszystkich, praktycznie rzecz biorąc, samorządów w województwie kujawsko-pomorskim. I tutaj wojewoda zwrócił uwagę na kontrole nikowskie, które wykazywały, że gminy unikają ustalania stawek i pobierania opłat adiacenckich z tytułu wybudowania infrastruktury, czy też z tytułu podziałów geodezyjnych. W związku z tym została przygotowana uchwała. Ta uchwała została uchwalona w dwa tysiące ósmym roku dwudziestego kwietnia. Weszła w życie, zdaje się, że siedemnastego czerwca. I od tego momentu praktycznie, jeśli na terenie gminy Miasto Grudziądz stworzone zostały warunki, nowe warunki przyłączenia się do nowych sieci, tutaj w tym przypadku wodociągowych, kanalizacji, kanalizacji sanitarnej czy też deszczowej, ale jeśli chodzi o owczarki, to, to mówimy tutaj o wodociągowej i kanalizacji sanitarnej. I te sieci zostały wybudowane ze środków unijnych bądź też ze środków samorządu, to w tym przypadku ze środków unijnych. To niestety, ale prezydentowi nie pozostało nic innego, jak tą uchwałę wykonać, czyli praktycznie rzecz biorąc wszyscy, wszystkie te nieruchomości, które nie były nieruchomościami rolnymi, a takie warunki tym nieruchomościom stworzono, że mo- mogły, mogły po prostu zostać przyłączone do tych sieci. No niestety, ale od tego momentu, kiedy te warunki zostały stworzone, w ciągu trzech lat taką opłatę adiacencką w wysokości stawki procentowej pięćdziesiąt procent prezydent powinien naliczyć. Faktem jest, że ta uchwała została zmieniona w dwa tysiące dziewiątym roku. To było pod koniec roku, w grudniu, zdaje się, weszła w życie w dwa tysiące dziesiątym roku, zdaje się trzynastego marca. Ale niestety prawo nie działa wstecz. Została tutaj faktycznie ustalona stawka z pięćdziesięciu procent na zero, jeśli chodzi o, o, o infrastrukturę, i z trzydziestu procent na piętnaście procent, ale niestety nie mogliśmy się cofnąć w czasie i ująć tą stawką zerową wszystkich tych, którzy niestety załapali się na, na tą uchwałę z dwa tysiące ósmego roku. W związku z tym prezydentowi nie pozostaje nic innego, jak wykonać tą uchwałę z dwa tysiące ósmego roku i, i to tyle. Wykonanie tej uchwały chcemy przeprowadzić w sposób jak najmniej dotkliwy dla osób, które są niżej sytuowane finansowo. W związku z tym do, do wniosków, czy też do zawiadomień o wszczęciu takiego postępowania załączyliśmy druki takie o dochodach majątkowych poszczególnych rodzin, które to jeśli zostaną wypełnione i zostanie udowodnione, że te osoby no, są niżej sytuowane finansowo, może nastąpić taka sytuacja, że prezydent odstąpi od naliczenia takiej opłaty. Ja powiem tak, prezydent zrobił wszystko, co mógł zrobić, bo tak jak pani Kaczmarek mówiła, było takie spotkanie faktycznie i tutaj dzięki osobom tak naprawdę pani Kaczmarek i jeszcze paru paniom, które były u prezydenta, udało się te stawki procentowe zmienić, bo radni zmienili tą swoją uchwałę z dwa tysiące ósmego roku. Natomiast mówię, jeszcze raz podkreślam, działa, prawo nie działa wstecz i niestety, ale nie możemy zastosować tej zerowej stawki do tych osób, którym, czy też do tych nieruchomości, którym stworzono warunki przyłączenia zarządów tej uchwały z dwa tysiące ósmego roku.
To tylko Dębowa płaci, nikt inny.
Prezydent jest jedynie wykonawcą tej uchwały.
Dlaczego?
Jeszcze raz podkreślę, uchwałę podjęli radni. Radni podjęli taką uchwałę, no niestety nic się już z tym nie da zrobić. Musimy po prostu przez to przejść.